Wziął i znikł.
E, dobra, ja ogólnie...
Ma tajne umiejętności.
Ej, wiecie, że nie możemy się wspinać?
A! Za mną!
No, o, no.
<laughs>
Ej, słuchajcie, ej.
Ła. Czemu tuptasz?
Okej.
Nie tuptaj.
Okay. Ja nie słyszę, bo jest taka burza, że, ja, że nawet nie słyszę kroków, nic.
Pewnie z, zeskoczy na nas. Idzie!
Gdzie? Ej, no bez jaj!
Jaki on szybki jest, co jest?
No rozwalcie go!
No czekaj.
Nie, opuszczono obszar rozgrywki.
E, poza terenem, poza terenem wracam.
<laughs>
Dobra, walę, walę! Dobra, trafiłem, jest?
Hello, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z G T A Online pięć. Tak, a dzisiaj jest ze mną Yoshella, Paweł i Berbert.
Hejka.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
I nowy tryb!
Powracający z zagranicy.
Nowy deathmatchik mamy, słuchajcie.
Dokładnie.
Padnij trupem jeden.
Jest cacy.
<laughs>
Mm, palce lizać.
Dobra, poz pozwólcie, pozwólcie, że przeczytam jeszcze tylko szybko opis.
Dobra.
Dobra.
Martwi wstają z grobów i szukają tylko jednego, żywych.
Szybciej.
W tym deathmatchu drużynowym żywi walczą o przetrwanie, a żeby wygrać, muszą tylko dotrwać do końca ataku.
<laughs>
Jeśli zginą, dołączą do szeregów nieumarłych, żeby kontynuować polowanie, aż nie pozostanie żywa dusza.
Mogę od razu zginąć?
Nieumarli nie są oznaczeni na radarze, są szybcy, potrafią się wspinać i szybciej regenerują zdrowie, więc zachowaj zimną krew.
Okej.
Aha, o to chodzi, to, że to jest
Eee,
Tak jest. O co?
drużynowy deathmatch, dobra.
Tak, drużynowy, więc odpalam, zobaczymy, w jakich drużynach
drużynowo.
Ciekawe jakie będą, no.
będziemy. Kto będzie z kim? Czy będę z Joszelką, czy będę z Berbertem, czy będę z Renem, czy będę sam?
Eee, nie no, wszyscy razem.
Nie no, drużynowe są dwie drużyny w sumie. No dobra.
Idź pan.
Nie, że wszyscy razem przeciwko komuś?
Zobaczymy.
Nie, dwie drużyny są.
No.
Nie, tak nie.
No rozumiem.
Zaprośmy więcej graczy, no.
Zaprośmy więcej graczy, czy...
Eee, ej, bez jaj.
Berber, co tam?
Aha.
Mówiłeś, że chcesz od razu zginąć.
Ej, faktycznie, ej, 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 faktycznie, ej, to faktycznie w takim razie jest tylko
Mega.
Eee...
jeden, jeden atakujący.
Co się stało?
E, jeden atakujący i reszta musi przetrwać.
Eee,
Taka sytuacja.
No to...
no to jestem gotowa.
Dobra, ej, to będzie porąbane, czyli my w trójkę teraz jesteśmy kontra.
Ja to mam nadzieję, że będę jakiś silniejszy.
O nie, Berbert, jesteś żadny krwi.
Tak, właśnie, tak, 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 tak było mówione. E, e, trup, czyli Bert Bert, <laughs> jest e, szybszy, szybciej regeneruje zdrowie.
Go nie widać.
Ej, mamy ograniczone... Ej, bez ja, i nie, nie widać go na radarze.
<laughs>
Ej, trzymajcie się, bo Berber gdzieś tutaj jest.
Ej, to jest... Ja już się
Eee, to ja wejdę
On
cykam trochę.
tu.
jest, on jest szybszy, szybciej się regeneruje, wyżej skacze, wspina się i w ogóle.
To trzymajmy się trochę razem może. Tam gdzieś amunicja jest gdzieś.
No właśnie, ja się boję teraz.
Jest gdzieś amunicja, ale ja nie chciałam.
Jest gdzieś amunicja? Ej, dobra, ej, ja się boję.
Na mapie.
Ej, ogólnie jest... Ej, bardzo mało amunicji ma, mamy tylko trzydzieści...
Ej, a możemy, możemy stanąć do siebie plecami?
trzydzieści sztuk amunicji. Bert, Berta!
Paren.
trzydzieści amunicji się podnosi jak coś.
Ej to... Ej no
E, to szybko było.
Dobra, leżysz.
bardzo jestem silniejszy, bardzo jestem silniejszy.
Leży?
Ja nie mam broni nawet.
Nie, nie masz?
Leżysz.
Nie. A,
No jesteś
Ale ty się
a może...
zombiakiem, nie, nie umiesz używać broni jako zombiak.
zrespiłeś.
Idę po
Tak, tak, on się
Ej, dobra, ej.
amunicję.
respi, on się respi, bo
Aha, on się respi i ogólnie rzecz biorąc... E, dobra, to rozdzielmy się.
musi nas
Idę po
Będzie,
wprowadzić do swoich
amunicję.
będzie ciekawiej.
szeregów.
Czemu nie mogę przeskakiwać?
Tylko trzydzieści amunicji się dostaje, jak coś.
E, czekaj, gdzieś tu mogę, tu mogę wchodzić?
Okej, jeszcze Paweł został, dostał, dostał swoją przydziałkę amunicji.
Przydziałkę.
E, sam jesteś przedziałka.
No tam masz przydziałkę swoją jeszcze, została ci.
Opuszczono ro... O nie.
Wow! Ej, czekaj!
A, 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 a,
Gdzie ty jesteś?
Zostaw mnie!
a.
Pokaż go.
Tu mnie bije, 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 bije. Ej, mam milimetr życia.
Dostał trochę.
Milimetr życia mam.
Dostał trochę, a nie wiem gdzie jest, za tym świetnikiem był.
Ej, no bez jaj.
Zacis...
Teraz go nie ma.
Wziął i znikł? Co jest?
No.
Zniknął.
Wziął i znikł.
E, dobra, ja ogólnie...
Ma tajne umiejętności.
Ej, wiecie, że nie możemy się wspinać?
A! Za mną!
No, o, no.
<laughs>
Ej, słuchajcie, ej, nie możemy się wspinać.
Ła. No nie możemy, już to mówiłam.
Faktycznie.
A ja wcale wyżej nie skaczę.
E, no, ale ty się możesz wspinać, a my nie możemy się wspinać w ogóle. E, I ogólnie rzecz biorąc, jeżeli nas zaatakujesz i ktoś się przemieni...
Przekupię cię, Berber.
Co? Co się dzieje?
Masz.
No bierzcie go!
E, no, <laughs> dobra.
E, czekaj, ale Yoshella padła, ale Yoshella teraz będzie trupem.
Eee, chciałem go przekupić, ale się nie udało. Ej,
Ty faktycznie,
Ren, mamy dwa trupy
Paveł.
jo.
teraz, mamy dwa trupy teraz, które będą nas atakować!
Mam dla ciebie propozycję. Ta propozycja tutaj brzmi super chyba trochę.
Co ty mówisz?
No, jakby muszą tu wbiec, żeby nas zaatakować, no nie?
Gdzie oni z... E, no nie wiem, nie jestem do końca... Wow!
A! A!
E, ej, bez ja, on mnie od tyłu zaatakował.
Szybciej!
Eee,
Dobra, teraz ja też jestem...
To już jest za dużo, powiem wam.
wszyscy jesteśmy.
Ej, dobra, ogólnie...
Wszyscy jesteśmy.
Ej, tu wszyscy są trupami.
Koniec, koniec.
No?
Kończysz jako czwarty, nieprawda.
Ej, to generalnie jest ciężkie.
Ja jako drugi. Yeah!
Jak... O, nie.
Dobra.
O, o, Ren jest.
Dobra.
Ren.
W takim razie zamianka. Teraz Ren będzie e, zombiaczkiem.
Nie damy mu się zeżreć.
Tak.
Ale ogólnie jest bardzo szybki.
E, dobra. Słuchajcie, nie, słuchajcie, musimy naprawdę uważać faktycznie, bo myślałem, że to będzie bardziej lightowe.
Padniecie trupem!
Ale to nie jest takie lightowe.
A co znaczy w języku zombie? <laughs>
Stańmy do siebie plecami.
E, no to on może mieć przerąbane wtedy. Czekaj, gdzie wy jesteście? Halo, tutaj, Berber, chodź.
Idę po a, amunicję.
Chodź mi osłaniaj. Chodź mi osłaniaj, czekaj.
Osłona?
Kurczę, jak mi tu wyskoczy, to... Wystarczy, żeby po, po, jednym, po jeden raz nas gryzł. Po jednym razie.
Schowaj się, nie macie.
Ja cię, no i...
Ale ładnie wyglądacie.
Dzięki.
Ej, nas widzisz?
<laughs> Pewnie widzi.
Ja?
On pewnie może być nawet na dachu, nie?
Nie. Ja mam pajęczy zmysł po prostu.
Pajęczy zmysł, sensy. Trochę się boję.
Dobra, ja idę go, ja, ja idę go szukać, bo to po prostu...
Ja się trochę boję.
Dobra, też idę go szukać.
Tylko czemu się trzymacie razem?
No, jakby...
No bo tak jest łatwiej.
Podejrzane.
Bo to jest tak na każdym filmie, że się trzeba rozdzielić.
Na każdym horrorze.
Totalnie, totalnie...
<laughs>
Yy, pamiętaj, że masz wiele żyć, pamiętaj, Ren, to nie masz jednego życia.
Ktoś tuptał, ale ja nie wiem, kto tuptał. Czemu tuptasz?
Okej.
Nie tuptaj.
Okay. Ja nie słyszę, bo jest taka burza, że, że nawet nie słyszę kroków, nic.
Pewnie zeskoczy na nas. Idzie!
Gdzie? Ej, no bez jaj!
Jaki on szybki jest, co jest?
No rozwalcie go!
No czekaj!
Jak mi, ej, pół życia mi zabrał!
Jaki on szybki jest.
No to nie mów mu tego, bo ci jeszcze bardziej, bardziej będzie chciał.
Ej, normalnie, bez jaj, no...
A. <laughs> Creepy.
Jak mogliście do tego dopuścić? Ja prawie życia znowu nie mam.
A, ale ja się dobrze bawię.
On mnie podejdzie, dwa razy uderzy albo raz i koniec!
Ja lubię być zombiaczkiem.
Dobra, cicho tam.
Dobra, Paveł, nie płacz.
Tam biegnie, tam biegnie! Jak, jaki on szybki jest!
<laughs>
Ty za szybki jesteś.
Eee, no i niestety chyba mnie zastukał.
Gryź, gryź ze mną.
I muszę wam powiedzieć, że...
Gryź ze mną.
Eee, Bertbert mamy przekichane.
No, generalnie chyba <laughs>
Możemy im trochę jumpscare'ów porobić, Paweł, co ty na to? <laughs> Ej!
Jumpscarów, ale ja tak nie chcę.
Coś wam pokażę, bo mi się zbugowało.
To jest.
Ej.
No strzelaj, a nie go
Nie wiem.
Mogę strzelać!
bij!
Nie. Ej, patrz, Berbert, Berbert, koszulka mi się zbugowała, widzisz to?
O!
Pokaż koszulkę.
Berbert został tylko.
Ej,
Tylko Berbert
cztery,
faktycznie.
został.
Ej, faktycznie.
cztery dwadzieścia kosztuje dolara. <laughs>
Pokaż, pokaż. Fajną koszulkę masz.
Ale strasznie szybkie jesteśmy.
No, kombinezon, patrz.
No, bardzo.
Co?
Podoba mi się.
No atakować go, co to jest? Halo?
<laughs> Ja się...
Ej, ilu was jest?
No nas dziesięciu, dziesięciu nas jest.
Trójeczka!
Czekaj,
Nah.
Wracaj tu, nie możesz, nie możesz nigdzie wskoczyć, nie udawaj, że chcesz wskoczyć gdzieś.
musisz uciec bardzo ładnie. No właśnie.
Dostał.
Dobrze. Dobrze, leży.
To poszło.
Mamy to.
Jak jest trzech, to nie ma.
<laughs> Jestem zombiakiem premium.
Ale nie można było strzelać, jak się było obok. Panowie, Ren.
Niestety nie możemy zmienić, kto kim będzie.
Po prostu gra mnie faworyzuje.
Więc... Yy...
<laughs> O, sorry. Ludzki mózg mi się tutaj <laughs> do gardła wpadł.
Nie, bo się nie podpisałeś, no.
<laughs>
<laughs> Okej.
Dobra.
To ja od razu idę po amunicję.
E, ja wezmę teraz chyba rewolwer, albo strzelbę. Strzelbę wezmę. Strzelba będzie dobrą brońką. Berbert, chodź, trzymajmy się razem. Tylko nie za rączkę.
Mhm. No nie, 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 może nie.
Dobra.
Dobra, gdzie jest nieumarły?
Nie wiem, gdzie on jest właśnie. To spokojnie, może być wszędzie.
<laughs>
Ne.
Można skoczyć na... A, to Joszelka.
Na buzie.
Wiadomo, wiadomo.
Na plecy można skoczyć nawet, albo gdziekolwiek.
On wszędzie może być.
Czy czujecie już ten dreszczyk emocji? <laughs>
Yy,
No,
Troszkę.
troszkę.
czuję, czuję dreszczyk, dreszczyk czuję.
Dreszczyk.
Tak.
No. I ten atak znienacka.
Ale czemu nas w ogóle nic nie, nie atakuje? Gdzie ty? dziesięć kilometrów jesteś stąd?
No bo to jest zabójca, yy, który yy, ma swoje priorytety.
<laughs> Tak.
Dobra, ja będę
Najpierw czas na
<laughs>
strzelał hedziki teraz.
koszulkę, a później atakowanie.
Chyba że mi na plecach będzie stał, no to wtedy będę miał problem.
Nigdy nie wiadomo, gdzie jestem. <laughs>
Where are you?
Eee, kurczę.
Show yourself.
Tu jestem.
To tam się paliło coś.
Tak, bo to Berber strzelił.
A, dobra, okej. A bo to zapalające ma tam, no widziałem, coś było.
Nieprawda.
<laughs>
Słyszę go!
Dobra, jest, jest! Dobra, leży.
Ja go najpierw usłyszałam, dopiero później zobaczyłam.
Dobrze.
Eee, co ty gadasz? Najpierw usłyszałaś?
No, najpierw go usłyszałam w krzokach. Tam tup, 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 tup.
Ale że w krzokach?
No, w krzokach go usłyszałam.
Eee, dobra.
Tam bo są krzoki.
Czekaj, z której strony teraz będzie szedł? O, widzę, widzę, tutaj, tędy, uwaga, Berber na ciebie leci!
<laughs>
Leci na ciebie, wal, wal, wal!
Au.
Eee, tak. Bardzo ładny hecik.
Dobrze, mamy. Jest. Dobrze, Berbert, jak się czujesz?
Dobra, nie ma czasu na oddychanie.
Wszystko w porządku? Potrzebujesz jakiejś taśmy na, na nogę, czy coś?
Ugryzłem go, ugryzłem go, zaraz się zamieni.
Tak. Ugryzł cię?
Jeszcze nie.
Tak była.
Biegnie!
Biegnie! No, faktycznie słyszę. Czekaj, gdzie on jest? Czemu płoniesz?
Dobrze!
Jakim cudem?
No bo Berber ma podpalający, wezmę podpalający, rewolwer
Jestem Ghost Riderem.
O!
Jestem Ghost Riderem.
podpalający wezmę.
Ty, Berbert, a jak ci skoczy na plecy tam?
Dobrze, to może, może uspokójmy teraz grę trochę.
Nie wskoczy.
Bo, stąd, bo z tej strony też chyba można.
Nie wiem.
Gdzie jesteś?
No, tu jestem.
O, Paweł, pilnuj mi pleców.
Dobra, ja będę drugą stronę patrzył.
Gdzie?
Tutaj. <laughs>
E, zaufam ci i patrzę w drugą stronę. E, spokojnie, na razie jest git. Na razie nic się nie dzieje.
Ja nasłuchuję.
Chyba że nam skoczy prosto na, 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 na głowy, to, to już w ogóle będzie takie. Na pewno nic tam się nie dzieje?
N- nie. Jest cisza i spokój.
Aha.
O!
I biegnie!
No to co?
Biegnie!
Jest? Pana, pa, pa, e, dobra, kto jest bardzo ranny? Kto ma najmniej życia?
Ja mam połowę.
Nie ja.
Połowę masz? E, Yoshella, ile masz?
Ja mam trochę więcej.
Trochę więcej masz, okej.
No.
Jeszcze bliżej mikrofonu chyba.
Ej, jest tam, tam!
O.
Tam jest, po, wchodzi po jakichś kontenerach paruwa.
Dobra, dobra, czekaj, otoczmy go, otoczmy go.
A nie, no ja tam wolę nie podchodzić.
<laughs>
Biegnie na mnie! Biegnie na mnie!
No.
Jest!
No. Ej, powiem wam, że teraz, to, że teraz jest
Strasznie. No, teraz
Co, już, już
trochę łatwiej.
się, teraz się rozkręciliśmy, teraz się rozkręciliśmy.
umiecie? Tak, rozkręciliście się? Dobrze, o to chodziło.
Obrona przed Renem.
Teraz wiem, ja wiem, czego nasłuchiwać, których kroków później, później ten.
Dobra, ja ogólnie mam ten rewolwer taki podpalający.
To co, on ma jakieś inne kroki?
No tupta po prostu wtedy tak tup.
A no to tak typowo jak Ren po prostu, wiesz.
E, chyba jak cosplay Pawła.
<laughs> Kurczę.
Jak wy stoicie w miejscu, to ja słyszę, że coś tupta, nie?
E, tak, tak. Dobra, dobra, patrzcie tam, patrzcie tam.
Tararararararara.
E, dobra, czekaj, czekaj.
<laughs>
Kurczę, no ja się teraz cykam, nie?
A co jeśli przyjdę z drugiej strony?
Trochę się cykam. Teraz to ja się trochę cykam, nie? Tam biegnie, patrzcie, jest!
Eee, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
Walić, walić, full auto, full auto! Jak on się teleportuje?
No, teleportację robisz.
Teleportacja!
Nie, nie mam na niego.
<laughs>
Ej, to naprawdę jest ciężkie.
Muszę iść po dodatkowe,
On jest naprawdę trudnym przeciwnikiem.
Skąd on tu przyszedł, kurde? Czekaj.
No nie wiem właśnie, gdzieś stamtąd. Wyszedł z jakiejś dziury po prostu.
dodatkowe amunicje potrzebuję.
Ej, faktycznie, ja też mam amunicję, coraz mniej amunicji mamy.
Zdarza się i tak.
E, dobra, e, ogólnie tej amunicji dużo tutaj jakoś nie ma. I trzeba mega się wychylić.
Są tylko trzy spoty.
E, więc...
Biegnie, biegnie, biegnie.
Gdzie? Gdzie? Z której
Tutaj,
Gdzie?
strony?
tu.
Nie, tutaj!
No serio?
Chrońcie mi dupę!
Ja wszystko słyszę. No tu, tu.
Prosto w dupę go.
<laughs> Spal się też.
Ja wszystko słyszę.
Spalił się ze wstydu!
Wszystko słyszy.
Usłyszałam te, te
Dobra.
Joszelka, żyjesz jeszcze?
kroki.
Potrzebujesz jakiś opatrunek?
Tak, żyję, żyję.
Czekaj, Joszelka, zaopatrzę cię, czekaj.
Dziękuję.
Czekaj, muszę cię, no.
Już zaopatrzyłeś mnie.
E!
No muszę... Uwaga! Przód, czekaj, bo nie jest!
<laughs> O, pali się.
Dobrze?
Palę się, palę się!
Nie, Berbert płonie.
Spal się.
Berbert się, Berbert się podjarał. E, ogólnie muszę powiedzieć,
Podjarał się tematem.
Dobra, jestem złodziejem fragów.
że przez to tańczenie nie byłem w stanie nic zrobić.
<laughs> Także super,
Totalnie. Ja nie byłem w
Jestem
tańcz dalej,
stanie wciągnąć. Widziałem,
złodziejem fragów.
Paweł.
widziałem jak, jak leję Joszelkę, ale nie byłem w stanie nic zrobić, nie?
Chyba Berberta.
A to Bert, Berta, okej, no po tak podobnie wyglądacie.
No to nieźle, że nas...
Ciemno jest.
Aha.
Generalnie, Paweł, wiesz, przez to, że...
Bie, biegnie, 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 biegnie.
Nie biegnę.
Dobra, szybko.
No bierzcie go! No co za parówy.
Dobra, e, czekaj, e, problem jest, Joszelka padła, Joszelka padła.
To teraz idę do was.
<laughs>
E,
Generalnie przez to, że ustawiłeś,
Jest.
generalnie to ja już biorę karabin.
Paweł, godzinę, przez to, Paweł, że ustawiłeś godzinę, to nie mamy nawet jak wygrać.
Witamy w szeregach Yoshella. <laughs> Gryziemy, gryziemy mocno.
<laughs>
E, no bo to jest do ostatniego.
No.
Gryziemy mocno, po nogach.
No, nawet nie zdążyłam podbiec parówy.
Cześć.
Dawaj, przeładowuję, poczekaj!
Dobrze,
Ah, no.
Dobra.
parówy, niech ci się skończy amunicja.
Dobra, Berber, damy radę, damy radę, Berber, przeżyjemy.
<laughs>
Niech ci się amunicja
Umieram generalnie.
Nie dadzą rady, nie dacie rady.
skończy.
Ale co, ledwo żyjesz już?
Dobrze, że Berber to mówisz.
Dobra, trzymaj, trzymaj się z daleka, trzymaj się, trzymaj się z dala, trzymaj się z dala.
On już coraz, coraz ledwo.
Ja wezmę to na siebie. Dobra, jednak nie.
<laughs> Dobrze, że to powiedziałeś. Wiedziałam, na kogo się sfokusować. Chodź, Berber. Pokażemy
Jest!
O,
Pawłowi.
Zjadłem go.
O,
no niestety nie da się strzelać, jak ktoś jest tak blisko.
Zemsta za grobu.
no, niestety.
<laughs> Kończę pierwszy.
O, dobra.
A ja druga.
Bang, bang.
O, Berber.
Dobra, i teraz... Okej, znowu Berber.
O!
Berber tryhardus.
Okej, czyli mamy w sumie w ekipie dwóch, e, dwóch e, trupiarzy,
To? Jak to? To wy będziecie tryhardzić.
Dwóch impostorów.
czyli Ren e, i Berbert.
Dwóch
Ren i
Oni najczęściej są
impostorów, tak.
Berber, dokładnie.
zarażeni.
Tak. Czyli wiadomo, komu nie ufać później, co jak będzie apokalipsa.
Na to wychodzi. Dobra, e, standardowo wezmę sobie...
E, wiadomo, wiadomo, mi nie ufajcie, nie ufajcie mi.
Ej, czekaj, mam koktajl... O, dobra.
Nie, jak będzie apokalipsa, to
Dobra, ja biorę, ja biorę rewolwer.
<laughs>
Ej, nie idźcie tam, chodźcie tutaj.
rewolwer bierzesz.
No gdzie
Bo
Ale słuchaj,
uciekliście? Wy jesteście
amunicję.
jako, jako że ja będę miał doświadczenie jako zombie, to chyba sobie lepiej poradzę w takiej apokalipsie później.
trupy czy co? No.
O, masz altarkę.
No, od samego początku była.
No, wszyscy mamy latarkę pod E.
<laughs>
Pod ka- na każdy...
Na, na czym się ją robi?
Na E!
E, e jak elefant. <laughs>
O, <laughs> elefant.
Przytrzymujesz prawy, celujesz i włączasz sobie latareczkę.
E, panie Berbert.
No właśnie, Berber, gdzie ty jesteś?
Berbertino.
Czemu się ukrywasz? Dlaczego cię tu jeszcze nie ma?
Pamiętaj, że cię usłyszę.
Ona cię usłyszy.
Dobra, obserwujcie każdą stronę.
Tego możesz chodzić z kontrolem. Też śmiesznie.
Musimy to przetrwać. Musimy to przetrwać.
Berber?
Eee.
Od tego zależy całe y, życie ludzkie. Ludzkość. Ludzkości.
Tak?
Jest gdzieś, słyszałam coś? Czekaj, co to było?
<laughs> Jesteś pewna, że słyszałaś?
Co to słyszałam? Chyba, że...
O, dupa, dupa, tu jest! Wal, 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 wal! Ucieka!
No właśnie słyszałam, że skądś zeskoczył gdzieś.
On
<laughs>
Paruwa.
gdzieś, on, on, on za, za tym jest, za, za paletami jest chyba.
Nieźle, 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 nieźle. No gdzieś z tamtej strony teraz. O!
Nie marnuj, nie marnuj.
E, e.
Nie marnuję.
Dobra, spokojnie, bo mamy mało amunicji, musimy uważać.
Mało amunicji, tak, dokładnie. Dobrze pan mówi.
Nie, jednak go nie ma za paletami, ale szybki jest.
No jest
On
<laughs>
szybki.
nagle uciekł. Myślałem, że on był za paletami, on go, że tam nie ma.
Pewnie zaraz przyjdzie z drugiej strony. Wasze to
No nieźle.
Te zombiaki nie powinny być takie szybkie.
No, z, za, za szybkie trochę.
Martwy jesteś, martwy jesteś, to, to, to no.
Ale aż jak jesteś zombiakiem, to aż tak się szybki nie wydajesz. Uważam.
Ty tą taktykę to możesz sobie roz rozłożyć na pięć minut, co?
No bo jak, jak skaczesz, jak skaczesz, to tak wygląda.
<laughs>
Berber. Tam jest, tam jest, tam jest.
Berbert. Gdzie, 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 gdzie?
Za boksem. Ja go widzę. Widzę, widzę twój łeb.
Myślisz, że co?
Za pudełkiem jest?
Tak jest.
A tamtym dalej.
Weźcie
<laughs>
Dobra.
sobie przyciemnijcie ekran, bo za dużo widzicie.
Dobra, czekaj.
Po prostu tam spojrzałam, że się ruszyło coś.
Dobra, spokojnie.
Dojeżdżamy zombiaka. O nie, opuszczono obszar rozgrywki.
E, poza terenem, poza terenem wracam.
O nie.
Dobra, walę, walę! Dobra, trafiłem, jest?
Jak nie na hita wziął, co jest?
Ładnie.
No.
Myślałem, że poszliście dalej ze mną w bój.
No nie, uciekliśmy, bo już tam nie było poza terenem.
Nie, ja zostałam.
I mówię, nie, no ja wracam.
Ja zostałam, a Paweł uciekł. Jak, y, o, biegnie, biegnie,
Było dziesięć sekund jeszcze.
Gdzie, gdzie, gdzie?
biegnie, biegnie, biegnie.
Biegnie, dobra!
No ale tu, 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 tu.
O!
No puciu puciu zrobiłem.
Dobra, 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 spokojnie.
Właśnie to zrobiłem.
Ej, oszczędzajcie amunicję, czemu tak bezsensownie strzelacie jak ja?
Nie rozumiem.
<laughs> Ej, no bo teraz przypomniałem sobie, mam sześć amunicji już tylko w rewolwerze.
Ja mam dużo. Ej, chyba go tam zobaczyłem.
Tak?
Jak, jak, <laughs> jak był piorun i się od razu wświetliło, ale
Znowu?
No super!
<laughs> pewności
Halo?
Dobra, wygrał chyba.
nie, pewności nie dam. <laughs> Ale chyba tak.
Jeszcze pogoda wam pomaga.
Dobra, to trzymamy się z daleka od tamtego miejsca.
<laughs> O no, no, no.
Dobra, spokojnie, będzie dobrze, będzie dobrze.
A to, to jasne, jasne. W najgorszym przypadku skończymy wszyscy
Czekaj, czy ja coś widziałam?
Nic się nie dzie...
żądni mózgów.
Dobra, czekaj. A nie, dobra, to jest amunicja tam jakaś się pojawiła.
Mhm.
Tamta amunicja chyba jest najłatwiejsza do zebrania, ogólnie rzecz biorąc.
Teoretycznie. Berbel, bo ty ten plan, plan to masz na pięć minut, wiesz?
Teoretycznie.
No.
<laughs> Skąd on się tu wziął?
Gdzie on jest?
Weźcie mu coś zróbcie!
A!
Uwaga!
O nie.
Dobra, trafiłem go prosto, prosto w szyjkę.
Wysadził mnie! Wysadził mnie!
Wow, i teraz mamy dwóch.
Co? Dobra, biorę karabin. Bo to się nie da.
Ale wysadził mnie, walnął w tą beczkę i ta beczka wybuchła i mnie
I...
E, no to on akurat nie on, tylko chyba Joszelka musiała strzelić w beczkę, bo
zazombiakowała.
Nie.
to...
Boże, Berbert mnie wysądza.
Idzie, biegnie!
Oła.
Dobra, dobra, Berbert leży, Berbert leży, Berbert leży. Znaczy w sumie wstał znowu, oni znowu wstają.
No.
<laughs>
Weźmie ci taki wstanie i tyle, nie?
Tu jesteśmy.
E, dobra, spokojnie, damy radę, damy radę.
Wszędzie są.
Ja w ogóle kamerą po prostu szaleję, nie?
Jest ich dwóch? Wszędzie ich
Lewo, prawo, przód, tył, dół, góra.
Wszędzie.
E, biegnie? Nie, nie.
Ja.
Tak? A tak, no!
Dzień dobry.
Yeah.
Wow!
Ała.
Tutaj, tutaj!
Ja nie mogę.
<laughs> Byłem dywersją.
On się teleportował.
Uciekający! Uciekający przeszczep jest!
Teleportował się.
Wy... Wyłaź! Wyłaź, Berbercie, wiem, że tam jesteś!
Byłem ja.
Wiem, on jest za kartonami tam, tak jak
Matko.
Nie ma go tam.
Jest pewnie tak.
Hanka.
Nieprawda. Ej,
Anka
Tak?
zablokowałem ci.
kartonowa.
<laughs> Zablokował się.
Dobra, ma, amunicji mi zabrakło. Ej, co jest? Czekaj, w ogóle nie, ja muszę... Wow! Dobra, e, ostatnie strzelbę mam. Więcej nie ma amunicji.
Eee, strzelbę?
<laughs>
Ja mam tylko jeden nabój w tym rewolwerze i zero w ogóle w tym. Musimy iść po amunicję.
Wykruszają się, wykruszają się.
Dobra.
Ała.
Przeładowuję, pomóż! E, Szelka, nie podchodź
Jest.
Strzelać!
bić, tylko strzelaj!
Cześć. <laughs> O nie, ale dostała.
Mogłam strzelać. Czy ty rozumiesz, że nie można strzelać?
Ale dostała łokciowego zombiaczka dostała.
Ja. Dobra, moi drodzy, chyba tym symbolicznym akcentem kończymy.
<laughs>
Niestety ludzkość czeka zagłada zombiaków.
Ech, no, dokładnie. Także pa,
Za dużo.
Trzymajcie się.
pa, do
Pa, pa.
Na razie.
następnego.